Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Zapraszam na drugą część porządków w kuchni. Miłego oglądania. I zabieram się od razu za sprzątanie lodówki. Ja zazwyczaj takie porządki robię przed zakupami. Dzięki temu mogę od razu sprawdzić, co należy kupić, co się kończy, co brakuje. Przy okazji oczywiście również pozbywam się rzeczy, które już się nie nadają. Wyciągam wszystko, przemywam półki. Ja tutaj, tak jak w poprzedniej części, używam mieszanki Zoflory i wody. Jest to płyn dezynfekujący, czyli idealnie sprawdza się również właśnie do sprzątania w lodówce. Zazwyczaj tak wygląda <laughs> moje mycie lodówki. Żebym ja wyciągnęła półki, musiałabym lodówkę wysunąć. Ja wysuwałam ją jakoś miesiąc czy dwa miesiące temu, więc stwierdziłam, że nie mam po pierwsze czasu, <laughs> a po drugie nie bardzo mi się w tym momencie akurat chciało to robić. Dlatego to mycie wygląda właśnie dokładnie tak, jak widzicie i na uporządkowanie lodówki w zupełności to wystarczy. I ja od dawna używam mat takich na półki. Ja je kupiłam, kurczę, wiecie, ja już nie pamiętam, albo na AliExpress, albo na Allegro. Wiem, że można często je dostać nawet w Kiku czy w Pepco. Nie są drogie, a przynajmniej mi bardzo ułatwiają jeżeli, <laughs> utrzymanie czystości w tej lodówce. Naprawdę wystarczy czasami tylko przetrzeć ją, nawet jak nam coś się wyleje, coś nam chlapnie. No nie wiem, no ja osobiście dużo bardziej wolę używać właśnie mat niż jakby były te półki, takie jak właśnie teraz widzicie, czyli bez niczego.
Love, I can hear your heart tonight. I can hear your heart tonight. I can feel it calling mine, calling mine. Love, can't you see we'll break for life? Can't you see we'll break for life? Unless you see your heart in mine, heart in mine. If you could only say it, you, always you. And baby, I'm sorry too. I twist and I turn, babe, I'm lost to my core. I'm nothing but lonely, it's you I adore. Please say it's you, always you.
I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide, hide uh, what this is. Uh, uh, yeah, I keep drowning in those blue eyes. And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. Uh, uh, I'll be your light. Ooh, be your light.
Te maty, które tutaj widzicie, ja je wyrzucam, ponieważ już się trochę mi poniszczyły i dopóki nie kupię sobie innych, to wsadzę ręczniki papierowe.
Uh, uh, I'll be your light. Be your light. I'll be your light. Ooh, if it gets too dark, uh, uh, yeah, I can carry all that you've got. Two heavy hearts is not a lot. I will put out all of the fire. We stumble and fall. And it's not a lie that I die. I can't hide, hide uh, what this is. Uh, uh, yeah, I keep drowning in those blue eyes. And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. Uh, uh, I'll be your light. Be your light. I'll be your light. If it gets too dark, I'll be your light. Be your light. I'll be your light. If it gets too dark, oh, oh, I am running for you. I am running for you. I am running for you. If it gets too dark, oh, oh, be your light. I'll be your Light, be your light. I'll be your light. If it gets too dark, ooh, yeah. I'll be your light. I'll be your light. Your la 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 light. I'll be your light. If it gets too
I tak lodówka prezentuje się po. Jak widzicie, no przed zakupami jest dość mało rzeczy, to się trochę potem zmieni. Tutaj są również jakieś lekarstwa rodziców, których też nie ruszam.
Eso me pasa, mami,
I zabieram się za cargo. Chciałam troszkę bardziej je zorganizować. W sumie to chyba trochę mi się znudziło to, jak <laughs> wygląda teraz. I oczywiście wiadomo, że najpierw wszystko wyjmuję, przecieram, również użyłam do tego Zoflory.
que me estremece. Con la boca y placer. Si me toca, yo te como otra vez. Con la boca y placer. Si me toca, yo te como otra vez. Lo hago otra vez. Ella, ella, era mi parcerita y besaba como niña bendita. Se casó con un pelado fresita, pero no le da lo que necesita, así que me llama a mí pa' pasar la noche. Hago de psicólogo, escucho sus reproches. Él le manda a ella canciones de amores mientras ella audicionando para doce corazones. Ay, qué pecado me da ese muchacho tan enamorado. Y justo a ella le da por cometer conmigo sus pecados. Somos como un huracán, como el sol derritiendo un helado. No nacimos pa' durar, si no disfruta lo que no ha pasado. La boca y placer. Si me toca, yo te como otra vez. Con la boca y placer. Si me toca, yo te como otra vez. Suena el ritmo ram pam pam, el baile nos pide aún más. Debajo de las sábanas nos encontraría. Suena el ritmo ram pam pam, vamos pa' una ronda más. Tu cuerpo se come como una nocita. Con la boca y placer.
Si me toca, yo te como otra vez.
Żeby nie tracić pieniędzy na jakieś, nie wiem, fajne organizery czy tam słoiki. Może by dużo ładniej to też wyglądało rzeczywiście, jakby były kupione wszystkie takie same, ale stwierdziłam, że skoro mam pełno słoików i nakrętek w kolorze złotym w spiżarni, to po prostu użyję to, co mam. Wiadomo, że wszystko zostało wcześniej wyparzone.
Con la boca y placer. Si me toca, yo te como otra vez.
You don't wanna be with me, but you miss me soon as it's over. Your name lighting up the screen, but you never call when you're sober. You say you don't like the games, but you play me like there's no.
I w pierwszej kolejności miały zostać tylko te słoiki opisane, no ale stwierdziłam, że jeśli pochowam rzeczy, które gdzieś tam trzeba dokończyć, do jakiejś szuflady czy szafki, ja po prostu o tym zapomnę i a pomyślałam, że po co ma być ta górna szafka pusta, skoro może <laughs> tam to wszystko leżeć. I tu chciałam Wam pokazać, że przy normalnym użytkowaniu, czyli tak jak tu widzicie, była gotowana zupa, no po prostu wszystko się może wyciapać, wybrudzić, mimo że w poprzedniej części widzieliście, jak tą kuchenkę szorowałam, no nie da się wyczyścić tak, żeby to było już wyczyszczone do końca i na zawsze. Dlatego dzisiaj również będzie przetarta ta kuchenka. Teraz zabrałam się za przemycie frontów. Ten garnek, który widzicie, tam już nic nie ma, <laughs> ta zupa jest zjedzona, ale w związku z tym, że w zmywarce czekają wymyte rzeczy, to po prostu stwierdziłam, że na razie niech leży na tej kuchence, bo jak włożę coś do zlewu, nawet jedną małą rzecz, to słuchajcie, po prostu mój zlew nagle wygląda już tak zapełniony, że nie ma w ogóle żadnego manewru tam. A jednak przy takich porządkach wolę mieć dostęp swobodny do zlewu niż do kuchenki. Oczywiście, jeśli by tam było jedzenie i myjecie akurat fronty, to rzeczywiście ściągnijcie to, żeby nic tam się Wam do tego jedzenia nie dostało, nawet jakieś tam minimalne kropelki żadnego płynu czyszczącego.
You know you hurt me bad and I have scars. I need some time to heal, so don't come over. Don't even bother calling, just get lost. I'm fine on my own, so don't even bother to come back, 'cause I'm done. I'm
I tu przy okazji chciałam Wam powiedzieć o jednej rzeczy, której naprawdę bardzo nie lubię, ale przestałam kompletnie <laughs> walczyć z tym, a mianowicie nie lubię, jeżeli coś jest poprzyklejane na tych drzwiach lodówki. Za każdym razem, gdy mam to wymyć i muszę to wszystko pościągać do tego mycia, to mnie po prostu coś trafia.
I rzeczywiście staram się przy każdym takim myciu coś wynieść, czego się pozbyć. Oprócz listy zakupów, ponieważ rzeczywiście uważam, że to jest mega przydatna rzecz. Za każdym razem jak coś nam się kończy, to od razu zapisujemy na listę. Dzięki temu wiemy, że na zakupy jedziemy z taką listą pełną, że niczego nie zapomnimy. No i rzeczywiście ta lodówka jakby tak wyglądała, dla mnie osobiście byłoby to najlepsze. No ale wiecie, no, mieszkam z innymi domownikami, także wiadomo, że trzeba liczyć się ze zdaniem każdego domownika. Ja generalnie lubię rzeczy, jak są pochowane, im mniej na wierzchu, tym lepiej. Wtedy mam takie poczucie, że zawsze jest taki wizualny porządek, nawet jeśli na przykład, nie wiem, nie zetrzemy kurzu, no to i tak to wygląda na takie, wiecie, posprzątane i czyste.
My hands are tied, and you resonate inside my bones. Don't know why I'm incapable, why you're unstoppable. Some big black clouds, the unavoidable is raining down. I'm fading out into an endless hole. But when you come, when you come, everything just turns around.
I to, co Wam wspomniałam wcześniej, zabieram się za kuchenkę. Poczekałam, wiadomo, żeby wszystko ostygło, żeby się nie poparzyć. I tutaj naprawdę po takim czyszczeniu dokładniejszym, jak było w poprzedniej części filmiku, teraz użyłam tylko mieszanki tej Zoflory i w zasadzie przetarłam. I to w zupełności wystarczyło, żeby doprowadzić kuchenkę do porządku. I również fakt, że przemywam ją zaraz w zasadzie na bieżąco, gdy te plamy są jeszcze dość świeże, wtedy dużo łatwiej to wszystko schodzi i zajmuje niewiele czasu.
Like a vagabond with no home, moving on into the wilderness of my emptiness, a lack of faith. While the time was running out for me, there's no escape from the mess I made. But when you come, when you come, everything just turns around. I get stunned by your drum. I follow you into the sun, shooting race like a shotgun. You gotta be my someone.
Po powieszeniu firanek przecieram blaty po to, żeby również je zdezynfekować, bo jednak na nie stawałam. I na koniec odkurzam i przemywam podłogę.
When you come, when you come, everything just turns around. I get stunned by your drum. I follow you into the sun. Shooting race like a shotgun.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odnajdziecie trochę motywacji w tych moich filmikach. I oczywiście do następnego razu. Trzymajcie się. Pa, pa.